Kilkadziesiąt osób postanowiło wziąć udział w czwartym zjeździe saniami rogatymi w Jagniątkowie. Można było jechać samemu, w parach lub całą rodziną. Organizatorzy postawili jednak jeden warunek. Trzeba było tryskać dobrym humorem.
Bardzo fajnie się jechało. Gdyby nie kamienie na drodze, to naprawdę było rewelacja i prędkość by była fajna, ale te kamienie troszeczkę spowalniały, ale okej. Mała zadowolona, starsza też zadowolona, także myślę, że pierwszy raz, tak zgadza się.
A tu pierwszy raz państwo są? A co się stało?
Ale na pewno pierwszy, ale nie ostatni.
Każda drużyna dostała sanie.
Sanie, takie wierne repliki zamówiliśmy po prostu na Podkarpaciu, tam nam pan te sanie wykonał i rok rocznie ich przybywa.
Na początku jest prędkość, w niektórych momentach, później znowu trzeba było zejść z sani, troszeczkę pchnąć. Także i, i, i odcinki szybkie i wolniejsze.
Czy taka impreza to dobry pomysł na promocję Jagniątkowa?
Rewelacyjny pomysł, rewelacyjny pomysł. Fajnie, że można spędzić czas z dziećmi przede wszystkim, rodzinnie.
Najstarsze sanie rogate, które wzięły udział w imprezie, zostały wykonane w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w Przesiece. Ich właściciel rokrocznie rozpoczyna ślizgi.
A jak się jeździ na takich saniach? Czy te rogi służą do kierowania? Jak to się...
Tak, służą tym, że same rogi skręcają to bardzo delikatnie, nie? Także trzeba sobie, czy się chce, czy nie chce, nóżkami poprawiać.
Wśród widzów nie zabrakło także mieszkańców Jagniątkowa, którzy za młodu jeździli po tych trasach właśnie na rogatych saniach.
Każdy miał w domu takie sanie?
No nie miał, ale dużo było tak sanie. Nawet drzewo yy, zrywali na takich saniach.
A jaka była prędkość? Jaką osiągaliście prędkość, jeżdżąc po takich trasach?
O, sześćdziesiąt na godzinę.
Po zawodach przyszedł czas na relaks przy ognisku w rodzinnym gronie. Nie zabrakło także kuligu z prawdziwego zdarzenia.